Jezus nie przyszedł nam dać nową religię chrześcijańską tym razem, która będzie tak samo jak wszystkie inne religie oparta na moich uczynkach, na twoich staraniach. Każda religia jest oddzieleniem od Boga. Ty musisz coś zrobić, żeby mieć relację z Bogiem. Ty musisz na to zasłużyć. Taka jest religia. Tymczasem to Jezus przyszedł do ciebie. Bóg posłał Jezusa, żeby to On przyszedł do ciebie tam, gdzie jesteś. Żeby wyciągnął, podał ci swoją dłoń i wyciągnął cię do siebie. Nie oczekując z twojej strony nic więcej, poza tym, że Mu uwierzysz i pozwolisz Mu siebie kochać.